U sąsiada zygor bije, u sąsiada zygor bije.
Było to spotkanie z historią, tradycją i kulturą. W Kolonowskiem odbył się wieczór tradycji śląskiej.
Takie imprezy odbywają się u nas raz, dwa razy w roku. Jest to impreza z jednej strony zawierająca jakiś wykład, prezentację na tematy związane z historią lokalną, bardziej bliską Kolonowskiemu albo o, o wymiarze regionalnym, a drugim zawsze fragmentem tej imprezy jest koncert artystyczny, Wieczory Śląskiej Kultury i Tradycji, tak się nazywa ten cykl.
W części wykładowej uczestnicy spotkania poznali drewniane konstrukcje śląskich budowli sprzed lat oraz sposoby ich powstawania. Była to doskonała lekcja historii.
Będę chciał Państwa zaskoczyć, mam nadzieję, że zaskoczę, kilkoma zdjęciami z Kolonowskiego i z okolic. Nie ma tych zdjęć dużo, to są zdjęcia z, naszej, z naszego muzealnego archiwum sprzed no, kilkudziesięciu już lat.
Tych zainteresowanych jest coraz więcej. Mam nadzieję, że również te imprezy będą coraz więcej osób przyciągać, bo myślę, że jest to temat bardzo interesujący.
Dawne pieśni ludowe, które dzięki przodkom przetrwały do dziś, wprowadziły uczestników wydarzenia w niezwykły nastrój.
Jak zaczynaliśmy naszą działalność taką upowszechniającą te pieśni, to korzystaliśmy z tego, co mama zaśpiewała, one się jeszcze w przekazie ustnym zachowały, a potem zaczęliśmy poszukiwania, docieraliśmy do takich zbiorów pieśni, czy do profesora Adolfa Dygacza, czy Ligency, czy Lompy, Józefa Lompy, no różne. No i przeglądaliśmy i jak nam się podobała jakaś, no to braliśmy na warsztat, opracowywaliśmy na skrzypce, klarnet i akordeon.
Wesely mą pójda na nie, wesely mą pójda na nie, boć to było moje miłowanie, boć to było moje miłowanie.